Powstanie Wielkopolskie. W 1918 roku Polacy po raz pierwszy szykowali się do świąt Bożego Narodzenia w niepodległej ojczyźnie. W drugi dzień świąt, 26 grudnia, do Poznania, który nie znał się w granicach odradzającej się Polski, przyjechał Ignacy Jan Paderewski. Dzień później, 27 grudnia 1918, rozpoczęło się Powstanie Wielkopolskie, które trwało do 16 lutego 1919 roku. To jedno z nielicznych powstań w polskiej historii, które zakończyło się sukcesem.
Przyjazd w grudniu 1918 roku do Poznania Ignacego Paderewskiego miał być jedynie kolejną manifestacją polskości prowincji poznańskiej. Przyjazd nastąpił wieczorem 26 grudnia wśród nieopisanego entuzjazmu tłumów. 27 grudnia Niemcy urządzili w centrum Poznania kontrdemonstrację. W nieznanych okolicznościach około godziny 17 padł pierwszy strzał. Choć nie zdawano sobie wtedy z tego sprawy, powstanie wybuchło wraz z nim.
Naczelna Rada Ludowa początkowo próbowała powstrzymać powstańców przed dalszymi walkami, ale na to było już za późno, więc ostatecznie wsparła je. Informacje o wybuchu powstania telefonicznie przekazywano do kolejnych wielkopolskich miejscowości, gdzie w równie błyskawicznym tempie tworzyły się spontaniczne oddziały powstańcze, które rozbrajały zdezorientowanych Niemców i zajmowały budynki publiczne. Pierwszym przywódcą powstania został, właściwie przypadkiem, Stanisław Taczak. W ciągu kilku dni utworzył sprawnie działające dowództwo główne, ograniczył samowolę oddziałów powstańczych i zorganizował skuteczną obronę na najbardziej zagrożonych odcinkach frontu. 11 stycznia 1919 obowiązki głównodowodzącego przejął generał Józef Dowbor-Muśnicki.
Józef Dowbor-Muśnicki poprowadził nowo utworzoną Armię Wielkopolską do zwycięstwa nad Niemcami. Z powierzonych zadań generał wywiązał się znakomicie, dowodząc umiejętnie podległymi mu oddziałami. Rozwiązał on problem braku dostatecznej liczby oficerów wyższego szczebla, a w armii powstańczej zreorganizował oddziały w armię regularną, uformował pułki i wyspecjalizowane bataliony.
Koniec Powstania Wielkopolskiego. Wojska wielkopolskie miały przewagę nad przeciwnikiem dzięki brawurze, która niejednokrotnie równoważyła techniczną i liczebną przewagę żołnierzy niemieckich. Na upamiętnienie zasługują też kobiety wielkopolskie i ich wkład w powodzenie powstania. Panie aktywnie udzielały się w służbach sanitarno-medycznych, organizacji żywienia, zaopatrzenia i wyposażenia powstańców, służbach łączności i zwiadu. Choć te prace często miały miejsce na uboczu działań zbrojnych, odgrywały olbrzymie znaczenie dla przebiegu powstania.
16 lutego 1919 roku w Trewirze został podpisany układ rozejmowy. Zapisano w nim, że Niemcy powinni niezwłocznie zaprzestać wszelkich działań ofensywnych przeciwko Polakom w Poznańskiem i we wszystkich innych okręgach. Wyznaczono również linię demarkacyjną. Był to sukces polskiej dyplomacji. Ostatecznie Niemcy 28 czerwca 1919 roku podpisały warunki traktatu pokojowego.
Symbol Powstania Wielkopolskiego chorągiew z białym orłem. Polskie znaki i barwy narodowe pojawiały się na mundurach powstańczych. Choć w większości było to umundurowanie pochodzenia niemieckiego, na nakryciach głowy pojawiały się srebrne orły i biało-czerwone kokardy w najróżniejszych wersjach, wielkościach i materiale. Wstążeczki wiązane w kokardę przypinano także do płaszczy i kurtek mundurowych, a na rękawach zakładano opaski w barwach narodowych.
Jeszcze jednym symbolem powstania, rozpoznawalnym do dziś, jest rozetka wielkopolska, odznaka w kształcie trefla, wykonywana ze sznurka barwy zielonej lub srebrnej, z małym guzikiem u dołu, przyszywana na lewej kwaterze rogatywki, nasuwana na nią obrączki ze sznurka, które stanowiły znak stopnia wojskowego. Dziękujemy.